Grzesiu, musimy zacząć z grubej rury, gdyż w poprzednim odcinku, jak to nasze ogarnięcie, nieogarnięcie, nie było...
Tak, oczywiście. Wkurwa.
A ty przeklinasz strasznie, zauważyłem. Zdenerwowań nie było. Także Grzesiu, ja od razu zacznę z grubej rury, zacznijmy ten odcinek, żeby mieć to odhaczone. Dzisiaj będzie kumulacja zdenerwowań, ponieważ nie można w pierwszych minutach odcinka tak bluzgać, żeby żółty dolarek się nie pojawił.
Tak.
Więc Grzesiu, ja cię pytam, co cię tam zdenerwowało w ostatnim tygodniu, miesiącu? Raczej chyba ostatniej dekadzie.
No wiesz co, taki wiesz, który mi przychodzi do głowy, to dużo osób podnieca temat zakrętek. Ja sobie tak pomyślałem, bo faktycznie są sytuacje, kiedy te nowe zakrętki, zakrętka zakrętce nierówna. Na przykład w jogurtach są inne, czasami są na przykład na dwa spawy plastikowe, które trzeba mocniej urwać.
Tak.
Niektórym to wiesz, na nos wchodzi, ja mówię, odwróć butelkę o 45 stopni, to ci nie będzie wchodzić. Mam wrażenie, że wkurw polega bardziej na tym, ile zamieszania, czy to wiesz, tam w ogóle działa i to w ogóle coś pomogło, to nie wiem, bo jak na razie nie słyszę żadnych badań, że o, ale zredukowaliśmy zadławienie się żółwi i innych mikroplastiku. Jakby mikroplastik, panowie, szczególnie do was mówię, już potwierdzono jest w tylu krajach, wszyscy mamy w nasieniu nawet i w krwi. Wszyscy teraz, czy to jest dobre, czy to jest złe? Jak ty uważasz? Lubisz zakrętki, czy nie lubisz zakrętek, które są przymocowane? Bo to jest teraz, wiesz, jak marka majonezu, musisz mieć swoją.
Ja powiem tak. Nie spierdalają mi te zakrętki, znajduję je, nie gubię. Oczywiście są pewne wkurzające rzeczy typu jazda samochodem, gdzie jest trochę trudniej się do tej butelki dostać, ale dzięki temu też jadąc tym autem ta zakrętka mi odpada. Ja powiem ci, ja troszeczkę nadwkurwian owczanu, tak, że jak przejmę twoje, Grzesiu, wkurwienie, mnie wkurwia to, że ludzie są na to wkurwieni.
Tak.
Ja uważam, że <laughs> ludzie, którzy tak strasznie obsesyjnie o tym pierdolą, to są fajtłapy.
Fajtłapy.
Miało być spokojnie w owcach. Jesteście kurcze lamusami, które nie chodziły na WF najwyraźniej, albo nie wiem, macie jakąś...
Nie mam siły odkręcić. No faktycznie, nie wiem.
Nie wiem, no idź na siłownię, poćwicz, albo nie wiem, idź kurwa ćwicz odkręcanie zakrętek.
Z drugiej strony najczęściej narzekają młodzi.
Emeryci muszą wydawać na tych skamerów, co dzwonią na wnuczka, nie? Oni muszą oszczędzać, a nie kurwa na drogie napoje gazowane, nie?
Na garnki i na złote monety z okazji specjalnej niepodległości pozłacane i tam prenumerata do końca życia <laughs> już idzie, przechodząca na wnuczki.
<laughs> Tak.
Taka mała pierdoła, tak dużo rzeczy się zmieniało i jakby te zakrętki akurat są takie, to nas boli najbardziej w tych wszystkich zmianach, nie? Nie legislacje i kupa innych rzeczy, które się zmieniają, tylko te zakrętki, te życiowe zakrętki. Chyba dlatego, że to najbardziej dotknęło tej naszej codzienności, że ta zakrętka jest codziennie w naszym życiu.
A ja myślę, że paru polityków, kilku ugrupowań po prostu mogło się podjąć pod to, że znowu zła Unia narzuciła, nie?
I te wszystkie fabryki chodzące od 30 lat, robiące te same zakrętki, nagle jest zmiana wszystkich maszyn, <laughs> żeby produkować to na nowo i zakręcać to na nowo.
Jaka to musiała być zmiana technologiczna w każdym zakładzie pracy robiącym butelki. Łukaszu! A co ciebie na przykład no wprawiło w pewien rezonans emocjonalny w ostatnim tygodniu, dniu, minucie, sekundzie, pójdźmy w drugą stronę, milisekundzie?
Ja mam taki poważny dzisiaj trochę wkurw. Ja, Grzesio, łapię się na tym, że jest mi wstyd wzruszać się. Bardzo się...
O!
Zaczynam być taką jebaną skorupą człowieka. Na przykład oglądamy sobie bardzo fajną animację. Bardzo późno obejrzałem, bo obejrzałem najpierw dwójkę, a potem jedynkę. Inside Out to jest w głowie się nie mieści. Tak się wzruszyłem w dwóch momentach tego filmu, że dobrze byśmy w kinie widzieli, jak mi po policzkach płynęły łzy, nie? Że jak pizda kierownik jesteś. Właśnie, że będę dumną pizdą, niech to będzie moja autoterapia youtuberska. Powiem wam, że strasznie mi jest głupio, jak są wzruszające momenty. Siedzę z Martą, z dzieciakami, czy jestem ze znajomymi. Kurwa, oni inaczej coś odbierają. Bing Bong. Była taka postać, którą sobie wyimaginowała dziewczynka i ta postać jest taki moment w tym filmie, ja to będę spoilery walił, gdzie ten Bing Bong pomógł tam radości i kurczę znika w takiej czeluści zapomnienia, co wiadomo, że to dziecko dorasta i o tym Bing Bongu, który było kiedyś. Stary, ja teraz to kurwa ciary mi idą, jak to mówię, bo mnie tak kurwa wzruszyła ta scena i tak mi było głupio strasznie, że oczy mi, wiesz, robią się spocone i że jest mi głupio przy ludziach po prostu innych okazać takie naturalne uczucia, które powinny być. Dlaczego kurwa się wstydzimy tych uczuć? Mój teściu dla przykładu, no chłopki z krwi i kości, bardzo sympatyczna, fajna osoba, ale on jest w stanie się popłakać na reklamie i kurwa, jakie to jest wzruszające i płacze i się nie wstydzi tego. A ja na jego miejscu byłoby mi turbo głupio, że jakaś kurwa reklama z smutną muzyczką czy kampania społeczna wywołała we mnie emocje.
Nie wiem, czy kwestia wychowania, wiesz?
Czy ty tak masz, że się jesteś w stanie...
Ja przy Franku pokazuję mu, że się wzruszam, że na przykład też mnie ta scena zadziałała na mnie, ale to tylko tyle, tylko przy nim. Jak jestem sam, to ryczę jak bubr. O Jezu, uwielbiam. Jeszcze jak napiję się wina albo łychy wieczorem i obejrzę coś, co na mnie działa, to potrafię pół filmu przepłakać.
No tak, w samotności tak. Ale to moje wkurwienie dotyczy tego, że ja się wstydzę to robić, okazać przy ludziach, że musi być człowiek taką chodzącą skorupą.
Ja też. Ja też. Zagryzam się. O!
Ja czuję, ta powieka mi drga, muszę mrużyć oczy, jakieś sceny w filmie, taki nie wiem, że epic music i naprawdę jest fajnie zrobiona scena, w której widać, że ludzie, Polacy wygrywają jakiś medal i płaczą w chłopi na tym i ty też.
Ja to prędzej obrócę to w żart, że o, zaraz się poryczę, <laughs> haha. Ale nie, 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 przy ludziach nie, nie, nie.
Tak, ale jest mi Grzesio głupio, na tym się łapie i to jest mój wkurw, że wkurwiam się na to, że nie potrafię sobie z tym poradzić i wiem teraz, żono, jak to oglądasz, moja kochana, że jak tak jest, to jest mi głupio, nieraz jest wzruszający film, widzę, że Marta po prostu jak bubr, a ja z boku udaję, że nie, ale też kurwa się wzruszam.
Twardo tam wpięte paznokcie w udo.
I jest mi głupio, bo muszę udawać, że jestem, nie wiem, po co przed nią, nie mam z tym problemu, żeby przed żoną to okazywać, a kurwa jestem ja pierdolona jak skalik i skała, nie, to jest na tej zasadzie.
I potem te memy są.
Tylko udaję, mam pieprzoną maskę i nie potrafię jakoś spowodować, żeby to kurwa zdjąć i Grzesio tak wyluzować dupę i po prostu te emocje jakoś ukazać.
Czy mężczyźni mają uczucia?
To nie, to trzeba kurwa udawać, nie?
No niestety. No męski wzór został nam zaszczepiony.
Słuchajcie, zaczynamy owce, nie?
Będzie ta wyjściówka?
Dzień dobry, nie, to kontynuacja, przepraszam.
Grzesio, my w ogóle w Owcach mało gadamy też o takim naszym życiu zawodowym. Czasami coś przemycimy. Ja chciałem powiedzieć wam historię, co się odkurwiło ostatnio. Wziąłem moje dziecko do Google'a na spotkania. Google to jest taka turbo już korporacja, ale taka raczej niedostępna dla zwykłego
Myślałem, że zaczniesz tłumaczyć, czym jest Google.
strony takiej biznesowej, no ciężko z buta wbić do Google'a i mało ludzi branżowo ma do czynienia akurat z podmiotem, który no ma pozycję dominującą na rynku big techów szczególnie, nie?
Jasne.
Z Martą się mówiłem w tym dniu, że no ja muszę się zajmować Tymkiem i że no nie ma ściemy, że ja powiem kochanie jednak nie, albo będę dzwonił do teściów, bo coś, bo już byliśmy na krótkiej linii, a Tymek miał wolne w szkole, to było koniec czerwca już po rozdaniu, nie?
Jasne.
Więc wziąłem Tymka na ten, no i wiesz, taka gadka, że on tam usypia, ale coś na telefonie sobie pogrzebał, zrobił fotkę w ogóle kolegom, koledzy mu nie wierzyli, nie, to fake, nie, na pewno nie byłeś w Google, więc nie wiem, ma jakąś rangę to wśród młodych. W trakcie tego spotkania, <laughs> kurwa, wylał flakon wody, <laughs> rozumiecie, zalał całą konferencyjną. Kurwa mać.
Ale to woda, więc jakby...
Woda, tak, i ten cały Google, ja już chciałem go zamordować, ale tu koleżanki z Google'a powiedziały, żebym się nie przejmował, że to jest właśnie sweet.
Ale to woda.
Wiesz, ludzie przychodzą do takich korporacji z psami na przykład, nie? No bo to są te duże firmy.
Tak.
Ja przyszedłem z dzieckiem, nie? Potem sobie przeanalizowałem to bardzo sympatycznie to wszystkie. To nie było takie, o, nie rób tego, bo ja jestem steroryzowany przez naszego hegemona ukochanego <laughs> na rynku mediów. Grzesiu, a u ciebie takie zawodowe historie?
Wiesz co, ja zawodowych może nie mam bardzo dużo, ale miałem to ostatnio taką historię, której się trochę wstydzę, bo moje takie introwertyczność tutaj mocno zadziałała i taki wstyd i brak ogłady, nawet przez maile, gdzie ja sobie radzę, ale przez znajomego została mi zaproponowana współpraca, dłuższa, scenariuszowa.
Się boję.
Odezwała się do mnie pani z firmy, bardzo dobrze nam się gadało, przedstawiła mi, ja się zdecydowałem, tak, działamy. Potem dostąpiłem do zaszczytu bycia onboardingu i podczas tego onboardingu, z którym miałem się zapoznać w ciągu chyba 2 tygodni, ja gdzieś chyba wyjechałem, czy byłem czymś zajęty, na działkę pojechałem, miałem to zrobić, nie zrobiłem tego i przestałem się odzywać, bo było mi głupio.
Dałeś dupy.
Dałem dupy, przestałem się odzywać i cały czas myślałem, dobra, no jakby nadrobię to, zrobię i minął kolejny tydzień i kolejny tydzień i minął miesiąc. Ja już byłem tak zażenowany moim zachowaniem, że ja nie dałem ich w ogóle znać, a tam było napięte wszystko, że poczułem, Boże, nie, no ja tu właśnie zabrakło mi to, co najczęściej mam, to mam, że potrafię się przyznać do błędu, a tutaj mi tego zabrakło, że napisać sorry, słuchaj, po takiej żenadzie ja muszę zrezygnować, bo to jest w ogóle wstyd. W ogóle wcześniej też była sytuacja, że przepraszałem, bo przez parę dni nie odpowiadałem. I się zakopałem pod ziemię, nie odpowiadałem w ogóle. I to była stała fucha napisanie scenariuszy. I ja się tak zamotałem przez te wyjazdy i tak dalej, że dałem z tym ciała i mówiłem, dobra, już wyszedłem na debila, w ogóle wstyd przed tym kolegą, że on mnie polecił. Tragedia. Po czym mijają 2 miesiące i ta kobieta do mnie pisze, że Wiesz, dawno się nie odzywała, szkoda, mam nadzieję, że wszystko jest okej. Czy miałbyś w ogóle ochotę na podjęcie tej fuchy, bo mamy scenariusz i czy mógłbyś napisać scenariusz? I ja ponownie nic nie odpisałem, bo było mi tak głupio po tym czasie, że wolałem wyjść, ja powiem szczerze, ja wolałem wyjść na martwego, niż po takim czasie nagle powiedzieć, tak, pewnie napiszę wam ten scenariusz.
Kurwa, Grzesiu, głupio mi za ciebie jeszcze bardziej.
Było mi tak głupio i tak żałuję tej współpracy, że nie róbcie tego. Odpowiadajcie cokolwiek, nawet po miesiącu, jak wam jest głupio, bo ja nie sądziłem, że ta kobieta wciąż czeka i jeszcze o mnie pamięta. I no dałem tutaj strasznie ciała. Strasznie mi jest głupio.
Grzesio, pamiętacie w Owcach, jak opowiadałem o sytuacji z Szymonem, takim moim, kurde, jednym z w topce moich najprzyjaciół, nie? Takich męskich przyjaźni, kolega ze studiów, dosłownie z ławki ze studiów, z tych wykładów, na których w ogóle się pojawiałem. Świadkiem byłem na ślubie Szymona z Amerykanką, kurde, bardzo fajną, super, w oboje ich lubię, się hajtnął. Mieszka w tej chwili w Stanach. Bardzo nam się na podobnej zasadzie, analogia jest pewna, urwał kontakt, bo kurde, za którymś razem ktoś do mnie pisze, ja znowu daję dupy, nie odpisuję, ktoś mi znowu puszcza maila, nie? Szymon to mówi, że obaj daliśmy dupy. Nie, to ja dałem dupy. I to był czas jeszcze, jak traciliśmy tą przyjaźń, okolice 2011 roku, gdzie trochę przestały już być takie popularne maile. My do siebie pisaliśmy elaboraty maili, pisałem bardzo dużo, on się odnosił i w pewnym momencie coraz trudniej było mi się zebrać do tego, żeby siąść, napisać coś długiego, jak się przestawiałem mentalnie na taką szybką, spontaniczną komunikację.
Tak.
To jest właśnie ta przyjaźń, o której wspominałem w Owcach, że ją straciłem i chciałem odzyskać. I im bardziej się to kumulowało, wiecie, że ja się z Szymonem spotkałem w tym roku. Spoilerujesz. W Krakowie Pendolino zapierdalałem, bo bardzo na spontanie Szymon mówi, dobra, to jestem, przyjechałem do rodziców, to może się spotkamy, nie odpuszczę. Pomiędzy jednym a drugim wyjazdem urlopowym, jakieś takie okienko, 2 dni. Wsiadłem w pociąg, w ogóle zajebiście, jak jechałem często pociągiem i chciałem, wiesz, wydawało mi się w 3 wylotach już byłem. I do tego stopnia, że ja raczej w samolocie siedzę zapięty, po tym, co się naoglądałem, co się dzieje, kurwa, z turbulencjami, więc jechałem pociągiem, to jest trochę podobny klimat. Szumi, okienka, te siedzenia, tak buja na boki. Zapinałem pasy, myślę, że turbulencja to był pociąg, skalik debilu, nie? Dojechałem do tego, spotkałem się, zajebiście nam się gadało. W ogóle dowiedziałem się, w Stanach jest katastralny, o czym dużo ludzi w Polsce to wie, podatek katastralny od nieruchomości, że też warunkowany od tego, w zależności od jakim jesteś stanie, ale wynosi 2% rocznie wartości rynkowej nieruchomości. Sobie wyobrażasz, ma takie kurwa podatki? Grzesio, masz za bańkę nieruchomość, nie? Ja tak ci mówię z głowy. 2%, 20 tysięcy dolarów, nie? Tak. 3,82 obecnie dolar, z tego co wiem w głowie, to będzie 70, około 6 tysięcy byś musiał zapłacić rocznie, czyli 1333, dobrze liczę, miesięcznie. Przy milionowej wartości twojej nieruchomości musiałbyś płacić miesięcznie 1333 zł takiego kurwa podatku katastralnego. I w Stanach jest to przejebane, bo jeżeli jesteś w Kalifornii, masz drogą nieruchomość po wartościach rynkowych wycenioną, to gówniana kawalerka może tam kosztować, nie wiem, 4 miliony dolarów, nie? Według tej wyceny. No to od 4 milionów dolarów zrób 2% i tyle będziesz musiał zapłacić rocznie katastralnego za to w ogóle, że mieszkasz w swojej własności, nie? Ale spotkaliśmy się z Szymonem i powiem ci, że finalnie udało się. Ja o tym kiedyś mówiłem, że to jest moje takie przyrzeczenie noworoczne, Minęło 10 lat, nie było chyba miesiąca, w którym bym o Szymonie nie pomyślał przez te wszystkie lata, że dałem dupy, że kurwa nie odpisałem i to przeze mnie się...
10 lat się nie odzywałeś do niego?
10 lat nie dałem rady się odezwać. Wiesz, kiedy odzyskałeś, jak tato mój zmarł, nie? I on mi tam kondolencje złożył, powiedział, że bardzo mi przykro tam z Kaju, bo miałem taką ksywę na studium. I udało się, jestem kurwa bardzo szczęśliwy z tego powodu, bo też chcemy się w Stanach spotkać. Ja w Stanach mam tam dużo, dużo rodzinki.
Podeślij mu.
No chciałbym to i Grzesio, dlaczego? Trochę wiem, że u ciebie się to wzięło z mikro, że jak spierdalasz jedną rzecz, spierdalasz drugą, naraz ta presja, ta spirala się nakręca i zamiast to od razu uciąć, powiedzieć, przyznać, dałem dupy, stary, nie odzywam się, odezwę się jak będę, to ja ucichłem, nie?
Tak.
No tak. Jakby coś się kurwa stało, nic się nie stało przez te lata, tylko miałem takie kurwa poczucie tego, że nie mogę znowu usiąść i napisać mu tyle nadgonić, że tego się tak dużo zrobiło, że zaczęło mi to przerażać, ile mamy do nadgonienia. Wydaje mi się, że też się tak nie zmieniłem bardzo, że ja mentalnie, u mnie ten student został, to Marta mi to czasem wytyka, że
O tak najgorzej się spotkać z kimś, z kim się nie widziałeś lata i czujesz, że będzie fajnie, a potem się okazuje, że osoba, która przychodzi, to jest w ogóle ktoś inny, nie? Jest tak, już po 15 minutach to czujesz, ojoj, to już nie wypali. Też tak masz na przykład, że jak masz weekend, który wiadomo, że będzie wolny, to dzień przed tym weekendem, szczególnie wieczór, jest najprzyjemniejszy z tego wszystkiego. Jakby to jest taka zapowiedź tej przyjemności, która jest potem. Ale na przykład dla mnie jakiś dzień, wieczór przed dniem, który będzie wolny, jest najprzyjemniejszy.
kurwa, oczywiście, stary.
Niż sam dzień. Niż sam dzień, nie?
Stary, ja nienawidzę, jak w korpo pracowałem szczególnie, nienawidziłem niedziel, bo ja od 17 już chodziłem zdenerwowany, kurwa.
<laughs> Niedziela wieczór i humor popsuty.
Rozumiesz? Że się będę musiał znowu wejść w tryb cyborga i zacząć od poniedziałku zapierdalać. Ja jestem bardzo niemiłą osobą w poniedziałki, nie spotykajcie mnie ludzie. Sprawdźcie, czy jest poniedziałek i nie podchodźcie, bo będę jakimś człowiekiem z kurwolem. Poniedziałek, ja naprawdę nie lubię tego dnia. Ja nigdy ważnych spotkań nie ustawiam, ale piąteczek wieczór, uważam, nie ma lepszego.
Jak sobie w kalendarzu...
I no oczywiście piątek serial, najlepszy w piątek.
Nawet nie mówię, że piąteczek, nie? Oczywiście nie mówię nawet o piątku, ale jak sobie patrzę w kalendarzu na przykład, że o, tu będę miał pracę tego dnia, po tym dniu następnego dnia nie mam nic, to ja wiem, że tego dnia, kiedy mam pracę wieczorem, <laughs> będzie bardzo dobrze.
Kurwa, tak.
Będzie mua!
Boże, taki casual 300%, nie?
Siedzieć, pograć, napić się, a może pójdę wcześniej spać, a może coś przeczytam. Nie wiem, mogę wszystko. <laughs> Jakby nie muszę nigdzie wstawać.
Chciałem wam tylko powiedzieć jedną rzecz. 666 jest taki numer. Zawodowe tematy poruszamy teraz, nie? No tak gadamy, weekendziki itp.
To ja już wiem, z kim ty masz konszachty tam, mój drogi.
666, wiecie, że jest w Polsce telefonia komórkowa, która ma początek numery 666. Pewnie dużo z was to wie. A ponieważ ja wiem, że tak jest, wiedziałem, jaki operator to ma, Biedronka dostała takie numery. Biedronka splajtowała na tych numerach, bo babcie nie chciały ich kupować. No wiecie, te zabobony, jak ta trzynastka, nie na tej zasadzie.
Ale to trzeba znać.
A ja dla naszej spółki muzycznej Video Brothers Music koniecznie chciałem, żeby numer firmowy był na szóstkach. 666 jest bardzo łatwy numer. Tam idzie z Google.
I już wiecie, skąd jest sukces firmy.
Ci, co chcą, to sobie...
Już wszystko jest jasne.
Ale najlepsze, że się okazało, że jak przenosiłem z Biedronki tego prepaida na Orange'a, a potem z Orange'a cedowałem na abonament, bo można tę cesję tych numerów zrobić, to się okazało, że jest jakiś turbo error w systemie, że tych numerów podobno A jest mało, po B ta Biedronka na coś tam kurwa nabroiła, że jak cedowałem już do Playa z Orange'a, to w Playu jeszcze widzieli tą Biedronkę, rozumiesz to? Mieliśmy historię w ogóle przejebane z tym numerem i powiem wam, że któremu skurwysynowi przeszkadzał autobus 666 na Hel, to było najbardziej genialny, nie wiem czy trolling, to było coś niesamowitego.
Memiczne to było, no.
Autobus jedzie na Hel i ma 666. To zmienili kurwa na dziewiątkę na końcu. Ja mam nadzieję, że nie wiem, nowa zmiana, tam któraś kolejna polityczna przywróci numerek na końcu na właściwe miejsce.
Dlatego trzeba głosować, moi drodzy, żeby przywrócić autobus 666 na Hel. Ojej, przepraszam, bo
Jak to w owcach, w tych nie możemy zapomnieć. Bonus za to, że zapomnieliśmy w ostatnich owcach o wkurwieniach.
westchnąłem. O właśnie. Łukaszu, powiedz mi, mój drogi, czy coś cię, no nie wiem, no wprawiło w pewien dyskomfort psychiczny, emocjonalny przede wszystkim w ostatnich dniach twojego życia? Słucham.
Ludzie, którzy nie zgniatają butelek plastikowych, zanim je wyrzucą, to podludzie. Nie zapraszam do dyskusji. Do widzenia, dziękuję.
Wow, to było szybkie, ale są zgniatarki. Poza tym ponownie, jak z nakrętkami, mogą być...
Jak można butelkę zawierającą powietrze nie zgnieść, wyrzucić do kosza, żeby...
Przecież mogą być osoby słabe, na przykład emeryci, że nie są w stanie. No moja babcia nie byłaby w stanie zgnieść butelki.
To bez emerytów. Wszyscy pozostali.
<laughs> To wytnij, to wytnij.
<laughs> Nie.
No to nie wiem, no to może się nie chce, jakby no nie mają...
Nie, Grzesio, niewielu, no. A nie masz takiego natręctwa, jak widzisz na przykład kosz na śmieci przy przystanku, a tam kurwa wielkie 1,5-litrowe butelki po coli i tak dalej, niezgniecione, zabierają sobie objętość, wysypują to pozostałe.
Ja zgniatam. To prawda. To prawda.
Nie wiem, to jest takie natręctwo eko w moim przypadku.
Przebiję to sytuacją w moim śmietniku i tutaj mam zdjęcie. Zobaczmy, co wy na to powiecie. Dziękuję.
Grzesiu, a co ciebie skurzyło, zirytowało?
Ja mam też taki osiedlowy, wiesz, bo ja mam...
Ty ostatnio spokojny w ogóle jesteś jakiś. Kurwa mać, co ty robisz? Bierzesz jakąś aszwagandę czy coś? Bo co się dzieje z tobą?
Ashwagandę. <laughs> Wyspokojniałem, ale ja na przykład też mam, kurwa, związanego z osiedlem, bo ja mam sypialnię od studni. A ponieważ teraz osiedla się buduje nie w starym stylu, że jest blok, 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 blok i między nimi przestrzeń, gdzie dźwięk może się rozejść, to teraz jest blok, który jest fortecą i kwadratem, bo bawimy się w Minecraft. W każdym razie ja mam niestety właśnie sypialnię na tą studnię tak zwaną. Słuchajcie, od 6 rano, właściwie to od 5:40 coś musi się dziać. Albo jest to koszenie żywopłotów jesienią, albo jest to wywózka śmieci, w lato jest to zabawa dzieci, albo wyprowadzanie psów. Bądź dojeżdżają jeszcze wcześniej kurierzy, którzy dostarczają jedzenie albo diety codzienne, więc właściwie nie ma życia. I jeszcze w zimę to okej, bo ja mogę zamknąć okno i skręcić kaloryfer, ale w lato, kiedy jest upał i tropikalne warszawskie noce, no nie ma opcji żyć przy zamkniętym oknie. I to, co się jakby dzieje na osiedlu, ile jest dźwięków, ludzie zwracają z walizkami, jest
Tak, tak. Najgorzej, kurwa. Tak.
i po chwili pieski, motorynki, brrr, Śmieci po chwili o 7:00.
Czemu nie ma wózków widłowych dla walizek?
Jest na przykład wywożenie szkła.
Boże, diety pudełkowe, diety pudełkowe.
Tak, diety pudełkowej, nagle śmieciarka przyjeżdża i zabiera szkło.
<laughs> Tak.
Po chwili drugi kontener. Ja po dwóch kontenerach szkła już wiem, że mój dzień się zaczął.
Ja?
I już nie ma...
Szkło najgorzej, ale ono jest raz w miesiącu. Nie, bo wy macie osiedle, my mamy raz w miesiącu na ulicy.
I to ja już wiem, że mój dzień się zaczął i tu już nie ma żadnej siły tam i na górze, ani w życiu tutaj naszym doczesnym, która by mnie uśpiła z powrotem, bo po tym, jaki dźwięk wydaje kontener pełen szkła, który sypuje się do tego bysia, to jest ten dźwięk, który obudziłby umarłych. No i to jest mój wkurw. To jest mój wkurw.
Grzesiu, jak już mówisz o hałasie i takim tym, to ja od razu podłączę się, póki pamiętam. Ja uważam, że powinna być jakaś policja muzyczna, która biłaby kablem XLR po plecach wszystkich, którzy się podpinają i coverują obecnie piosenki. To, co się dzieje w radiu, non-stop covery znanych piosenek i one są tak źle zgwałcone, one są tak źle wykonane. Uważam, że to powinno być zakazane. ZAiKS powinien mieć jakąś straż muzyczną, miejską, nie wiem, jak zwał, tak zwał. I powinno się tych ludzi tym kablem bić przez plecy, po prostu.
Ale nie policja, ale od razu szwadrony śmierci natychmiast, a nie jakaś tam policja.
Dzieci nie bijmy, bijmy tych ludzi. Naprawdę jest to tak złe.
Strzelać od razu przy gramofonie.
Ja mam nadzieję tylko, że bardzo dużo muszą za to kurwa płacić tym oryginalnym twórcom. To jest tragedia. A i jeszcze, Grzesio, ostatnia rzecz. Boże, jaka kumulacja wkurwień, ale przepraszam za tamten odcinek. I już kończymy. Tymek jakąś fazę ma, ponieważ Tymek, mój Tymuś, kochany synek, ma, jak te wszystkie dzieci w tym pokoleniu, Wifona, czyli ma te włosy takie na Konopskiego, nie? To zaczął jeść też zupkę VIFON, kurczak, coś tam, ta ostry. Tata, zrobisz zupkę, bo ja teraz mam tam korepetycję. I wiecie, kojarzycie od studiów to pamiętam. Ta zupka tam jest makaron, przyprawy i na koniec jest taka folika, kurwa, w której jest ten tłuszczyk i ten cały taki, ten, nie wiem, farsz czy olej, to te.
No olej. Tak. No tłuszczyk, tak.
Jak to otworzysz? Ja nie wiem, jak można otworzyć tak, żeby nie ujebać sobie tym
Nie da się! Nie da się!
2 dni.
Tylko nożyczkami.
Myję się, biorę prysznic, jestem w stanie pumeksem, to jebie jeszcze 2 dni, ponieważ ja obgryzam paznokcie. Przejebane, nie wpadajcie w to, to jest zła rzecz, bardzo. Uważam, że jakbyś tym kogoś wybalsamował, to za 2 lata, kurwa, te zwłoki jakbyś, nie wiem, zjadł na przykład, bo jesteś kanibalem, one dalej by jebały tą zupką.
Kurwa, zwłoki w Wifonie z tłuszczu zabalsamowane.
Ona jest... <laughs> Ja Tymkowi robię tą zupę i nieraz mi się te łapy tym upierdzielą. Cały dzień jeszcze to czuję.
Dobra, ale są takie zapachy, które na palcach zostają na długo.
Chyba się z wami już żegnamy, bo już skręcamy znowu w stare klimaty, a mówiliśmy, że owce, nowa fala, że to będzie taki fancy.
Tak. No jest fala nowa, kurwa, <laughs> nudy. Nie no, ale myślę, że dobrze to wychodzi na razie. Jak na drugi odcinek?
Czy trzeci?
Trzeci teraz.
Trzeci, przepraszam bardzo. To ja już dwa razy się przebierałem.
Nie, jest dobrze, Grzesio, jest spontan.
Drugi.
To idziemy na trzeci, zaraz będzie trzeci odcinek.
Teraz będzie trzeci, no.
No.
Ale będą opowieści.
Ale wam będzie głupio, że wróciliśmy znowu.
No, a teraz w trzecim będzie najlepsze.
Znowu nagrywamy. To jest to, co mówiłeś?
O,
Ja pierdolę.